Dziś zabieram Werkę na wymarzoną randkę. Słuchajcie, w końcu nadszedł ten dzień. Ostatnie miesiące na daily to był totalny zajazd. Masę pracy, pełno nagrań i brak czasu na jakieś swoje prywatne rzeczy, a w tym wszystkim najbardziej ucierpiała Wera. Dlatego dziś chcę to zmienić i ze względu na to, że jestem jej chłopakiem, organizuję jej najlepszy dzień randek, jaki miała tylko w życiu. Zaczynamy od super śniadanka, po prostu wszystkie rzeczy, które ona lubi najbardziej. Później coś kreatywnego i rozczulającego, a na koniec największa niespodzianka, coś, o czym marzyła już od dłuższego czasu, ale zacznijmy do śniadania, także chodź Sandarka do kuchni. Wszystkie rzeczy tutaj już mam przygotowane, bo byłem w sklepie o 6 rano. Żart, produkcja mi kupiła, bo mam najlepszą produkcję na świecie. Na szczęście jestem zaprawiony w boju i robię śniadania prawie codziennie, więc tylko że nie w tym domu, nie wiem gdzie co jest. Cebula do krojenia, będę płakał na początku filmu. Która godzina jest? 8:24, dobra, Wera jest o 9. Skoro ona będzie za pół godziny, to ja muszę wszystko przygotować tak, żeby kilka minut przed wrzucić jajecznicę i jajówę zrobić na sam koniec. Teraz podsmażę cebulkę na szybko, tak, o. Ale jestem głodny.
A ja zrobisz więcej?
Nie, Szymon, to jest moja randka i Wery, nie będziesz jadł na naszej randce.
No dobra.
Jaja. Jajecznicy zawsze trzeba przyprawić i są takie fajne przyprawy. Przyprawa do jajek. Myślisz, że jak Wera jest wege, to przyprawa do kotleta schabowego to będzie git do jajecznicy? Sól, pieprz. O, sól himalajska, żeby takie coś było interkontynental. Z tym czekamy, aż Wera przyjedzie. To sobie stoi tu. Mam tutaj, patrzcie, naprawdę prosto z krzaka zerwane pomidory. Jak się takie pomidory podaje? Tak w całości? Chyba tak na pół, nie? Test pomidora. Dobre pomidory. Mhm. Czuć tutaj właśnie nutkę sycylijskiego słońca. Czuć, że ta ziemia, na których były te pomidory, jest taka naprawdę żyzna. Dobra, co ja pierdolę po prostu, no gadam głupoty, jestem jak Makłowicz.
Nie jajka są nam przeznaczone, drodzy Państwo, lecz cebula.
Musimy zrobić kolejną serię z ugotowanych po prostu, no. Widzowie, w przyszłym roku, jak będziecie chcieli, to w przyszłym roku też nagramy, to może zrobimy nową serię ugotowanych i po prostu znowu wygram. Ja byłem najlepszy tam, co tam gadacie, pamiętacie mój stand-up?
Ostry jest tak gruby, że jak się położy na łóżko, to spada z dwóch stron naraz.
No właśnie. Trzeba zrobić to takie jak w tych restauracjach, takie, że oni tak układają te rzeczy, wiecie o co chodzi, tak jakbym takie serce z pomidorków ułożył, ale to by było romantiko. Tak się kroi awokado, trzeba, widzowie, bardzo uważać. Łatwo sobie jest przekroić rękę. Dobra, no nie jest do końca dojrzałe to awokado, ale zrobimy taki trik, że obrócimy je tak i wygląda z tej strony trochę lepiej. O. Ogórki. Wera kocha ogórki kiszone. Serio, nie wiem, czy ktoś to wie. Ona je ogórki kiszone codziennie. Cyk, cyk, cyk. Dobra, Szymek, bo nie zdążymy. Weźmiesz mi, posmarujesz chleb masłem po prostu.
O chłopie.
Bo naprawdę zaraz będzie, a ja jestem w dupie, stary. Awokado trzeba doprawić tutaj.
Mamy soki, bo chodźcie wam pokażę w ogóle, jak to wygląda. Wstałem po prostu wcześnie rano i ogarnąłem tutaj wszystko, jak te serwetki. Origami robiłem o 5 rano. Będzie takie randkowe bardziej właśnie, takie, że nalać ci soku, kochanie. Tak, no tak robimy. Tu mamy płatki róż, które wysypiemy drogę do naszego stołu. Tu też mam kwiaty. Dobra, no to robimy to już tutaj, patrz. Patrz, Wera będzie szła, nie? To po prostu wiesz. Już idzie po listkach róż takich.
No. Przecież ona zaraz tu może być i...
Dobrze, że musi iść po listkach róż chyba, nie?
Myślałem, że tak smooth to się wyjdzie.
Dobra, Szymek, zbieramy te kwiaty, dajemy je bliżej jednak. Przynieś mi szczotkę, szybko.
Poważnie?
Szybko, Wera to za chwilę jest. Mogłem rozsypywać te kwiaty od drzwi. Ja pierdzielę, no. Już się stresuję, ten dzień się sypie, dobra. Szymon, dawaj szczotkę! Dobra, stary, stary, dawaj, jedziemy. Stary. Musimy przenieść te kwiaty bliżej wejścia. Dobra, do domu, szybko. I mam na start od razu dla Wery prezent. Czyli tak, czekoladki po prostu jakieś super fajne, bo ona lubi też takie zdrowe czekoladki. Ciastka owsiane bezglutenowe z wanilią i czekoladą. To jest koperta po prostu. I przy bramie muszę stanąć na nią. Dobra, no tak robimy. O, Szymek mi tutaj dał, patrzcie. Szymek mi tutaj dał kanapeczki, jest tutaj rzodkieweczka, taka kiełki, rzodkiewki. Jajuwa.
Chyba przyjechała.
Przyjechała? O, dobra. Szybko jajuwa! Dobra, szybko jajuwa, szybko jajuwa w takim razie. Dobra, tylko trzeba zrobić to i mamy ready. Szybko, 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 szybko. Jest jakieś kwiateczki. Cyk, pyk. Szybko idziemy. Sam stresujesz się, bo ja się stresuję.
Ja tak, no. Dzieje.
Dzień dobry, to dla ciebie, moja kochana tutaj.
Co się dzieje tutaj?
Jakby... No, jakby...
Jest bardzo dziwnie.
Kochanie, tutaj dla ciebie kwiatki po prostu przygotowałem z rana, po prostu kwiaciarnia świeżo ścięta, ja ścinałem.
Tak?
I też mam dla ciebie prezent, który chciałbym, żebyś zobaczyła teraz.
Boże, co tu się dzieje?
Bo dzisiaj jest cały dzień randek, kochanie, bo po prostu widzowie też chcieli, bo pisali dużo i łapki klikali, ale bardziej ty chciałaś, zależało mi bardziej na tobie, więc po prostu zabieram cię na cały dzień randek.
Pytanie, kto organizował te randki? Ty czy Szymek?
Idź do domu szybko.
Albo Krzysiek.
Ja organizowałem.
Naprawdę?
Tak, ja organizowałem. Dobra, przeczytaj kopertę, prezent sobie przeczytasz później, tam zobaczysz.
Dostałam łakocie bez glutenu?
Tak, bo to jeszcze planowałem, jak jeszcze nie jadłaś glutenu. Przeczytaj na głos, skarbie, kopertę, którą dostałaś.
Jak mi nie zręczy, jak on do mnie mówi skarbie, ty się tak nie zachowujesz normalnie.
Dobra, będę mówił normalnie. Kurwa, czytaj to i lecimy dalej.
To dopiero początek. Jeśli chcesz wiedzieć, co dalej, poszukaj miejsca, gdzie pojawią się płatki róż. <laughs> Dziękuję, fajnie. Super randka! Woo, let's go! Nie, ale naprawdę cieszę się, że możemy zrobić coś innego, wiesz?
Wera, bo to są te płatki róż.
Jezu, te płatki róż, no naprawdę!
Nie zauważyłaś, to są te płatki róż, po prostu rozsypałem je za wcześnie. Miały być w innym miejscu, ale chodzi o to, że wejdź do domu. Rozumiesz?
Dobra.
Zapraszam do domu, skarbie. Proszę bardzo, kochanie, zapraszam. Tutaj na prawo zapraszam.
No nie!
Jakby tutaj już troszkę podziałałem. Pomogę ci się rozpłaszczyć.
A gdzie moje kwiatki będą leżały?
Szymon!
Wazon!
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 Skarbie, zapraszam cię tutaj do posiedzenia.
Tutaj to jest moje miejsce.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Przygotowałem też świeżo wciskany sok, ale ze szkła, także po prostu jakbym wycisnął go i tutaj wlał, to wiedziałbym, że może byś nie chciała go wypić, bo nie lubisz, jak ktoś wyciska, a ty nie widzisz tego.
Krzysiek, ale ty mnie znasz.
Jajecznicę z bekonem też przygotowałem.
Nie jem mięsa od 10 lat.
Szymon, wywal ten bekon! Dobra! Nie no, kochanie, żartuję, nie przygotowałem z bekonem. Poczekaj tu, skarbie, ja zaraz przyniosę tutaj po prostu resztę rzeczy. Rozgość się. A są tam sztućce, Wera?
A jak przygotowywałeś, to nie wiesz?
Po prostu tyle stresu, że już naprawdę, widzisz, popełniam głupie błędy. Kochanie, śniadanie dla ciebie pyszne bardzo. Proszę bardzo.
Dziękuję.
Takie wiesz, nasze klasyczne, takie sobie, które robimy codziennie w domu.
Ta jajecznica, mój drogi, to nie wygląda jak twoja jajecznica.
Po prostu są inne jajka, wiesz, takie były małe, takie po prostu inne jajeczka i dlatego tak wyszło, ale czekaj.
A poza tym nie lubisz zieleniny, to co to jest?
Ale...
Dobra, dam ci szansę. Jak to się nazywa?
No, rzodkiew. Żeby było romantycznie, dodam troszkę tutaj jakby światła takiego świecowego. Ty możesz już jeść. Jajeczniczka jest zrobiona przeze mnie też, tylko ewentualnie podanie na talerz nie jest serwowane przeze mnie, bo już musiałem po ciebie wyjść. A tak to praktycznie wszystko jest zrobione przeze mnie.
Wow.
No, dla ciebie.
Dziękuję ci bardzo. Taste test.
No dawaj teścik, naleć ci soczku, skarbie.
Poproszę. Naprawdę bardzo dobra jajecznica.
Wiem. Także kochanie, smacznego, bon appétit, bonjour, s'il vous plaît, si calafon.
Jeszcze jesteś tutaj poliglotą.
No wiesz, dla ciebie wszystko, skarbie. Dobra, jedzmy, ale też właśnie widzisz, bo ja Werze właśnie powiedziałem, widzowie, wy nie wiecie, bo zawsze sobie z Wianem jemy śniadanko, a dzisiaj rano robimy jakieś śniadanie, a ja mówię Werze, wiesz co, nie, na tej sesji tam zjemy coś, nie, czy tam pojedziemy do Maka, więc tam nie jedz, nie jedz. Nie zje.
Dzięki temu jestem mega głodna teraz.
No. I to śniadanie jest lepsze.
No jest bardzo dobra, ale chyba sam nie robiłeś, co?
No. Robiłem.
Bardzo się starasz, co?
Mhm. Nie jest to może najlepsze śniadanie, jakie jedliśmy w życiu, ale po prostu jest to śniadanie z tobą i dzięki temu jest najlepsze w życiu.
Pyszne jest. Przepraszam, kochanie, ale jak ty mówisz takie rzeczy, to się czuję tak nieswojo. To co dzisiaj mamy zaplanowane?
To i koniec, a co ty myślałeś? Musimy to ogarnąć. No stwierdziłem, że jak ja szykowałem, no to ty może posprzątasz. Najgorzej, że oni teraz wszyscy nas oglądają, ja mam na ucho mi mówią, co ja mam ci mówić, a ja tego nie mówię. Nie powiem jej, że jest moją chiquitą, nie? Nie mów mi takich rzeczy. Nie najadaj się, skarbie, bo jak coś jeszcze przygotowałem owocki, żebyś miał miejsce na deserek. A później jedziemy wow, wow.
Poczekaj, poczekaj, muszę cię uspokoić.
No z czego się śmiejesz?
Jesteś niesamowity.
Dziękuję, ty też jesteś niesamowita.
A gdzie?
Kochanie, zjemy, to ci powiem. Niespodzianka, bo dzisiaj jest cały dzień niespodzianek z moją kobietą, Werką, superką.
Dobrze doprecyzowałeś z kobietą, Werką, superką. Ile masz jeszcze kobiet?
Jedną. W sensie, jedną chodzi mi o ciebie. Nie, że ty jeszcze ktoś, to mam zero, ale to ty jesteś... Mam tylko ciebie, no chodzi o ciebie, no.
A serwetki też sam pięknie układałeś?
Tak, właśnie serwetki przygotowałem w kształcie serca.
Fajne. Chciałabym się tak nauczyć. Pokażesz mi?
Jasne, pokażę ci, ale nie teraz, bo mamy naprawdę zaplanowany dzień. Jak już się kochanie najadłaś, to ja mogę to zabrać, bo możemy tutaj jeszcze zjeść jakiś tutaj, o jakąś może owocek.
Chętnie.
No i super. Zabiorę to, skarbie, dziękuję.
Dziękuję, skarbie, kochanie, że to przygotowałeś.
Skarbie, kochanie.
Jest mega dziwnie. Fajnie.
Mamy takie malinki, winogronko i pomarańcze. Patrz, trickshot.
A ja ci rzucę, daj. Gotowy?
No. Łatwiej będzie, jak postarasz się trafić w tą okolicę po prostu. Dawaj.
Wow, zaimponowało mi to.
Teraz ja ci rzucę, co?
Nie.
No to po prostu może ci dam spróbować, co? Wera! Wiedziałem, że jesteś dzika, ale że aż tak. Ale spróbuj winogronko.
Dobra, rzuć.
No bo ja dobrze rzuciłem. Chciałem ci puścić jeszcze piosenkę, którą napisałem specjalnie dla ciebie. Nie ma drugiej takiej, co by mnie jarała. Jak ta lala, to ty. Nie ma drugiej takiej, śpiewa cała sala. Przyznaj, że to bangla.
Dobra, to jest nuta.
Prokuratura, prokuratura, prokuratura. Dobrze, także jak już pojedliśmy, będziemy musieli się udać w kolejną lokalizację. Przypominam, że to jest pełen dzień randek z moją kobietą. Przygotowałem dla ciebie kolejną rzecz. Proszę bardzo, przeczytaj. O górę. To był taki efekt celowy. Pirotechnika. To tak miało być.
Było coś dla serca i brzucha, teraz czas, aby stworzyć coś, co zostanie z nami na dłużej.
Jedziemy gdzieś. Chodź, kochanie, jedziemy na kolejną lokalizację. Chodźmy. O nie, bo bardzo pada. To czekaj, to ja cię zaniosę do auta po prostu.
Krzysiek, tak, nie widać!
Sana, nie nagrywaj tyłka. Zapraszam. Siadaj, siadaj, kochanie.
O, dziękuję bardzo.
Wera, jak myślisz, gdzie jedziemy?
Nie wiem. Do kina?
Do kina.
<laughs>
<laughs> Kurde. Szymon, ogarnijcie coś innego niż kino. Kino nie może być, ogarnijcie coś innego. No, na razie pojedziemy przejechać się po mieście i w trakcie zdecydujemy.
A daleko będziemy jechać?
A co? Czemu pytasz?
No ja tak za bardzo nie lubię jeździć autem.
Możemy zmienić na helikopter.
Tak?
No nie, na helikopter nie możemy zmienić. Już bez przesady. No to...
Krzysiek, gdzie ty mnie zabrałeś?
No, sama zobacz, no wejdź.
Ale klimat. Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja jestem Monika.
Weronika.
Cześć Krzysiek, wiesz co będziemy robić?
Miło mi bardzo.
Będziemy skakać na spadochronie.
Nie, będziemy tutaj ceramicznie coś robić. No dobra, no ale coś tutaj kreatywnie, Krzysiu.
Rozumiem, że zupełna niespodzianka, tak?
Tak, niespodzianka.
Tak. Wow, ale tu ładnie.
Czyli co, będziemy my tutaj pracować?
Tak, słuchajcie, tak, będziecie lepić michy dzisiaj.
Uuu, ale czad.
Fajnie by było pierwszy raz ulepić michę jakąś.
Super. A mogę też... W ogóle coś z gliny kiedyś robiliście? Nie.
I pewnie w przedszkolu ostatni raz jakieś rzeczy pewnie.
Sam proces wygląda tak. Dzisiaj lepimy michy, potem wasze michy pójdą na półkę do suszenia, czyli tam. Będą musiały wyschnąć, żebyśmy je mogli wam wypalić. Wypalamy w tym piecu. O jest szkliwo.
Ojej, jakie ładne.
No i będziemy potrzebowali jakiegoś czasu, kilku tygodni, żeby wasze michy wyschły i żebyśmy wam je wypalili, bo to jest...
Czyli dzisiaj nie zjemy na kolacji w nich.
Nie zjecie w nich, no garncarze to są cierpliwi ludzie.
Kurczę.
Jeżeli byście chcieli mieć michę, z której zjecie romantyczną kolację, to nie da rady, żeby to skończyć dzisiaj. To jest niestety zła wiadomość, prawda?
Ogarniemy. Ej, ale w ogóle też to jest taki mega klimacik tutaj, to jest taki jeszcze też, nie?
Ej, no mega zajawa.
Dodatkowo tego miejsca.
Lubicie robić ciasteczka świąteczne? Tak. To będzie trochę podobnie na początku.
Tym wałkami będziemy robić, tak?
Możecie sobie wybrać, jak duży chcecie. Słuchajcie, pod spodem są wałki.
O!
Jednak tutaj to po prostu hierarchia się ustawiła. Ja nie mogę.
Tak, no. Nie no dobra, wezmę mniejszy.
Jednak hierarchicznie tak powinno być.
Który kształt wam się bardziej podoba?
Czyli robimy taką i taką.
Jak chcecie, mogę zanurkować do szafy i mam tam wtedy takie, żeby były identyczne.
Nie, możemy mieć inny kształt.
Tak.
Jesteśmy inni, będziemy mieć inne miski.
Którą chcesz, kochanie, bo to twoja randka.
Dobra, okej.
Tamtą.
Dobra, super, wyższą.
Kurde.
Słuchajcie, najpierw możecie troszkę ją w rękach rozłożyć. Tak?
Czy to jest glina, tak? Czy co to jest?
To jest glina.
Czym się różni glina od plasteliny? To jest takie bardzo podobne, nie? W sumie.
Nie, zupełnie inne. No, im dłużej miętolicie plastelinę, tym ona się robi większa. Z gliną jest na odwrót.
O nie.
A poza tym plastelina nie da się jej utrwalić w żaden sposób. Co chwileczkę trzeba sobie to zrobić tak.
Obróć się. No właśnie tak chciałem zrobić.
O właśnie, tak, dokładnie.
To są wyścigi, wiesz, o co chodzi, ja wygrywam póki co.
A słuchajcie, z tymi miskami możecie zrobić różne fajne rzeczy, bo pieczątki poodbijać, z którymi możecie napisać wszystko, mamy chyba z 4 alfabety.
Ej, dobra, ja już mam taki duży placek.
Siup, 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 siup. To ciężka robota jest.
Na Boże. Ciężka robota, to się tak wydaje, a koło garncarskie to w ogóle jest ciężka robota.
Naprawdę.
Zdejmujecie sobie to jak naklejkę.
Ale fajne to takie.
I delikatnie wkładasz, będą zadziorki. Trochę się pozagina, ale damy sobie potem z tym radę. Musi się zagiąć, tak? O. Bardziej sobie wpakuj do środka.
A ja się boję, że coś zrobię źle.
Okej.
I co, tak rękami to poza tego wywać, czy co?
Tak, poprzyciskajcie.
Nie powinniście przychodzić tutaj z paznokciami, bo ja już całe podziubałam.
Właśnie.
Ja będę miała takie po prostu, taki wzorek kółkowany.
Dociskajcie. O, jak fajnie.
No wiem, no bo jest tutaj już kreatywność.
Jak jest bardzo dużo, to nawet to jest do gładzenia, słuchajcie, czyli jak...
Aha, czyli niepotrzebnie robiłam te.
Najpierw sobie to obetnij, bo będzie ci się łatwiej pracowało.
To ja już to wycinam w takim razie. Krzywo jak nie wiem, ale jest git.
No, to się tak wydaje.
I co teraz mogę sobie te końce na przykład dopracowywać?
Tak. Tutaj właśnie macie miseczkę z wodą. Jak sobie lekko zamoczysz w tym palec, to możesz to sobie bardzo ładnie wygładzić. Tylko brzeżek jest ważny.
Mhm.
Rzeczywiście nad brzeżkiem wypadałoby dłużej posiedzieć.
Dobra, przytryharduję brzeg. No to musi być dobry brzeg, jakby się piło zupę z niego, nie?
No dobrze.
Podoba mi się.
Alfabet pieczątka.
Garncarstwo. Au.
A co w ogóle napiszecie? Może tak.
Ja napiszę Krzysiek, a on napisze Weronika.
Ja też chciałem napisać Krzysiek. Jak najwięcej serduszek, bo naprawdę ja chciałem serduszko zrobić na dnie.
Tak.
Taki mam zamysł artystyczny. Robię napis Wera na ściance miski. Jedziemy.
I tak poruszaj na boki. Cyk, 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 żeby się dobrze odbiło z każdej strony. Okej, o, teraz jest bombowo.
O! Może jednak Werka superka zrobię, co? Dobra, ja robię taki napis dookoła.
Mam tutaj po prostu Werka i naprzeciwko superka.
Jak Krzysiu ci się podoba?
No, fajnie. Serduszka robione są.
A nawet prosto ci tak w miarę to wyszło. Dobra, odbijam to.
No, a może Krzysiu ci pomoże, co?
Jest git. Dawaj, Krzysiu, pomóż mi.
To musisz aż tak zrobić, tak.
Nie szybko nam poszło.
Musisz
No.
I oczywiście, no.
zrobić po prostu. I poruszyć na boki trochę, wiesz o co chodzi?
Okej.
O, jednak się da.
Wow.
Weź.
Zobaczymy, bo tak miało być w mojej koncepcji trochę krzywo. No i świetnie wyszło. Tak krzywo miało być.
Ale się musisz ty.
Ty mnie? No i dajemy tak. Zobacz, jak si ładnie. Najładniej co było akurat to.
Jest bomba, no.
Super, Krzysiu, dziękuję za pomoc.
10 zł.
Kurde ty, kopiarzu ty.
No, 0, 0. S.
No super.
No nawet ładnie ci to wyszło.
No, ale tobie ładniej, no.
Nice, dziękujemy bardzo. Było bardzo fajnie.
Tak, cieszę się bardzo. Mi było również bardzo miło.
Tak.
Fajnie spróbować czegoś takiego nowego.
Dobra, Wera, no to jesteśmy po kolejnej rzeczy.
Bardzo fajne i bardzo mi się podobało.
To jest kolejna koperta z kolejną rzeczą, gdzie się udajemy, po prostu podpowiedź dla ciebie.
Zostawiłaś już swój ślad. Następny etap przyniesie dużo energii i radości, której nie da się powstrzymać.
Jak myślisz, gdzie jedziemy?
Dużo energii i radości, której nie da się powstrzymać?
Jedziemy na kawę, kochanie.
Naprawdę?
No, zielona koperta, jedziemy do Żabki na kawę.
Naprawdę?
No nie, ale też pojedziemy po prostu, bo nie piliśmy.
To co, park trampolin?
Jakbym cię zabrał na randkę do parku trampolin, to czy byś była smutna?
Nie, fajnie by było. Na jakąkolwiek randkę byś mnie zabrał, to by było fajnie.
No widzisz.
W Żabce będę się cieszyć.
No widzisz. Pójdź pod kamerę. Dobra, jedziemy.
Panorama Fitness. A co się robi w Panorama Fitness?
Idzie. Trening, kochanie.
A co to za trening?
Siłowy, klata, biceps, ewentualnie potem się porozciągamy. Dlatego miałeś wziąć strój sportowy, widziałaś? Ja wiem, że pięknie wyglądasz w tej sukieneczce, ale no kochanie, no będziesz musiała się przebrać po prostu.
No dobra.
Dobra, no to idziemy. Co się cieszysz?
<laughs> Co będziemy teraz robić?
No idziemy na trening, to jest taka siłownia, którą można zarezerwować właśnie dla par z taką...
No. A czasem nie idziemy na jakiś taniec?
Byś chciała taniec.
Dzień dobry.
Dobra, dobra.
O kurde!
A serio, idziemy na bieżnię, wchodzimy na pół godziny i napierdzielamy na bieżni trening.
Nieprawda, widziałam już pieski.
Prawda? Nie, tam nie idziemy, my na bieżnię idziemy.
Nie widziałam.
Dobrze, Werku, no to jak już widziałeś przez drzwi, no to jesteśmy na siłowni, idziemy na bieżnię, czeka nas 5 kilometrów.
Widziałam. Nieprawda. Nieprawda, idziemy i będziemy z pieskami jogę ćwiczyć, tak?
Tak, no bo ja z Werą bardzo kochamy pieski, bo też po prostu czasem u nas jest Bodzio, piesek mojej mamy i też w przyszłości chcielibyśmy mieć pieska, dlatego po prostu chciałem cię zabrać na jogę z pieskami.
A mega, mega mi się podoba. Idealnie jest po prostu. Cześć, Wera. Cześć, Julia.
Karolina, miło mi.
Wera.
Cześć pieski!
Cześć, maluszku.
Zobacz, jaką pastę ma do zębów taką.
Ja jestem w raju, tak w raju jestem.
Są takie pieski, jak są auta stuningowane, są na takim podwoziu obniżonym po prostu, nie? To one tak chodzą po prostu.
To są korgisie, tak?
Chory. Zobacz, ile do mnie przyszło, patrz, normalnie za nogę normalnie mnie tutaj gryzie.
Co?
Tak, no. No.
Jeszcze jak wy jesteście...
Krzysiu, ty to wiesz, jak tutaj zadowolić kobietę. No chodź, no chodź.
No.
Jaki słodziak. Dobra, on mnie wybrał, Krzysiu. Naprawdę musimy go porwać. Powiedziałam to za głośno, zdecydowanie.
Robienia.
Zobacz, jakie te pupki mają takie słodkie. Naprawdę, Krzysiu, nie byłam w życiu najlepszej randce.
No widzisz?
Prosiłabym was, żeby sobie zająć miejsce na macie. W końcu jesteście na jodze z pieskami.
Dobra.
Przydałoby się trochę jogi.
O nie.
Będzie mi mega miło, jak troszeczkę się poruszamy. Nie będę was za bardzo męczyć, bo wiadomo, że jesteście tutaj dla pieseczków, ale tak troszeczkę się poruszamy. Stańcie sobie, kochani, w rozkroku, rączki na bok. I tak lewa ręka wędruje do prawej nogi, do góry.
Z grubej rury na dzień dobry.
Tak jest. Powolutku zmiana, prawa do lewej nogi. Wracamy do tyłu, później szerszy rozkrok. Połóżcie dłonie na podłodze.
Wera, ewidentnie wygrywasz. Masz więcej tych tutaj poddanych.
Do góry ugnijcie nogę. Wojownik, patrz.
O! A są treningi siłowe z pieskami? Takie męskie sporty po prostu, nie? No.
Mogę ci zrobić. I usiądziemy sobie, żeby pieseczki miały łatwiejszy dostęp do was. Nie moi, pani to wzięła. Druga strona.
Wera, i co? Kto ma teraz jest królem piesków?
No ja. No patrz.
Do góry, zmieńcie skrzyżowanie.
Chodź tutaj.
Tak. Teraz można tulać. Ale mają te zębiska.
I już tak pani to poćwiczyła, ja rozumiem, może mam już nie ćwiczyć.
Cześć, co tam? Jak to? Właśnie jestem w niebie pieskowym. No patrz, no nie mogę go uspokoić.
Uważaj, gościu, bo to jest, ja muszę podnieść, wiesz, tak.
Pod biodrami.
Ale fajnie, co? Właśnie, wow. Właśnie ugryzł mi brodę, to nie wiem, czy tak fajnie.
Wydech do góry i wydech. Brawo, dziękuję ślicznie. Byliście mega dzielni.
Wiemy.
Wariujcie z pieseczkami, bo i tak nie da nic zrobić.
Na naszym zajęciu zawsze robimy zdjęcie pamiątkowe, więc jak chcecie, to wam zrobię.
O, super.
Proszę. O, dziękuję.
Pieski, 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 więcej piesków. Chodźcie, więcej piesków.
Dobra. Lila, chodź tu.
Zadziora jesteś, co? Już mnie tak pogryzł malutki.
Różne mają też obroże, kolorami są podzielone. To jest zielony twój, zobacz, jakiś piesek. Masz czerwony ostrego. Tu jest piesek czajnika niebieski, po prostu.
Co, patrz, patrz, ta zadziora. To mnie tak gryzie.
No, tak gryzie, są dwa takie, co tak gryzą.
Jak my weźmiemy pieska, to już się na jednym nie skończy potem.
Musi być taki sześciopak co najmniej.
Patrz na Sandrę, jak ona kameruje jedną ręką ma.
Tak, tak. Jedną ręką. Po prostu robota jest zrobiona, a drugą ręką ten. No i jak ci się podoba randka z pieskami?
Jeju, super jest. Idealnie, najlepsza randka.
Ja się cieszę.
Jezu, jakie to było super! Musimy tu wrócić.
Mówiłem ci, że to będzie najlepszy dzień randek na świecie.
No, najlepsze.
Werko, pora na ostatnią kopertę. Możesz otwierać po prostu, no. Czekaj, jesteś gotowa?
Nie wiem, to są dwie kartki.
Pieski fajne czy nie?
Fajnie, idealnie.
Tak?
Dawno się tak bardzo nie bawiłam.
Buzi. No to super, najpierw to.
Śmiech, radość i dobra zabawa już za nami. Aha, czyli już teraz będzie tylko gorzej?
No tak, mówiłem ci, że bijesz za 10 kilometrów.
Teraz czas na coś, co pozwoli nam przedłużyć tę przygodę. I to tyle?
No jeszcze jest druga kartka tam.
Bilet na wspólny wypoczynek? Termin niedaleki?
No tak jak...
Będziemy mieć urlop, Krzysiek?
Tak, no tak jak chciałaś, pojedziemy gdzieś nie na 7 dni, ale na kilka dni po prostu pojedziemy. To jest taki bilet po prostu na wyjazd, wiesz o co chodzi?
Naprawdę?
Takie zwieńczenie randki po prostu.
Ale jesteś słodki.
No.
Fajnie. Dawno nie mieliśmy tyle czasu dla siebie. Ej, naprawdę.
Co?
Ty nigdy nie byłeś taki kochany i romantyczny.
No widzisz. Sigma.
Co ten YouTube robi z człowiekiem?
Sigma.
Kochani widzowie, dziękuję wam bardzo, bo to też dzięki wam mogłam spędzić taki super dzień.
A, daj spokój.
Dziękuję ci, Krzysiu.
Daj spokój.
Dziękuję ci, Sanderka, że byłaś z nami.
Dziękuję.
<laughs>
<laughs> Byliśmy po prostu, cała randka po prostu w trójkę byliśmy. Sandra była z nami.
I mam nadzieję, że wam się podobało. Mi się bardzo podobało. Dzięki. Pa!
My lecimy na wyjazd weekendowy, cyk pyk. Pojechaliśmy na nasz wspólny urlop, ale nic nie nagrywaliśmy, żeby móc spędzić ten czas tylko ze sobą i się wychillować w 100%.